Bardzo ważny teren badań, nowe wyzwania. Cieszymy się, że tak, te prace tak naprawdę możemy dalej realizować, bo od dwa tysiące dwudziestego roku, od sierpnia wspólnie z panem marszałkiem te prace realizujemy. To ważne, aby ten region przywrócić do stanu, który będzie umożliwiał nie tylko stworzenie lepszych warunków przyrodniczych, ale również zagwarantuje użytkowanie, efektywniejsze użytkowanie przez człowieka. Mam tu na myśli rybactwo, mam tutaj na myśli turystykę, ale również żeglugę, bo retencja wody, która na tym obszarze może odbywać się ze znacznie zwielokrotnioną mocą niż na innych obszarach, no, powinna te, te, te wszystkie czynniki, te wszystkie elementy umożliwić im właściwe funkcjonowanie.